Za nami siódma edycja Międzynarodowego Forum Gospodarczego, a za nami piękna murawa popularnego, legendarnego kotła czarownic, obecnie superauto.pl, Stadion Śląski w Chorzowie. Moim gościem jest Andrzej Kochanek, dyrektor generalny firmy 4VALUE.
Witam Państwa, witam Ciebie, Jarku.
Andrzeju, za Tobą bardzo ciekawy panel, lider przyszłości. Jakie obecnie czekają wyzwania na lidera przyszłości?
To jest dobre pytanie. Wczoraj rozgorzała wokół tego tematu fajna dyskusja. Ja mogę powiedzieć, że te wyzwania dzielą się, związane są z dwoma elementami. Pierwszy element to jest rozwój technologii i kroczące wdrożenia AI. I drugim elementem to są elementy ludzkie, czyli jak ludzie, pracownicy w kontekście tych zmian będą potrafili się transformować, przystosowywać. Nie? I teraz pierwsza, i na to wszystko przychodzi niepewność związana z tym, w którym kierunku to wszystko się rozwinie. Nie? Więc definicje takie, które jako wniosek mógłbym z wczorajszej dyskusji powiedzieć, to lider przyszłości to po pierwsze lider, który potrafi myśleć strategicznie, ma odwagę w podejmowaniu decyzji i potrafi pracować w warunkach takiej niepewności, bo czym innym jest ryzyko, bo ryzyko oznacza, że znamy prawdopodobieństwo, a niepewność to jest coś, czego nie potrafimy zdefiniować i ona jest albo powstrzymująca, albo degradująca dla ludzi, nie? Czyli i następny krok to jest coś, co nazwaliśmy tak zwane Power Skills Lidera, czyli umiejętności miękkie, odpowiednio wypracowane, wspierają bardzo mocno osiąganie twardych wyników. Więc po tym myśleniu strategicznym, po odwadze, te power skills, no, pozostaje nam to mądre wdrażanie nowych technologii, bo to tak naprawdę będzie zmieniać nasze biznesy w najbliższym czasie. Więc myślę, że lider przyszłości między tym, co w technologii jest dzisiaj nowe i oczekiwane, a między tym, jak wspierać swoich ludzi, żeby potrafili przejść te transformacje, bo to będą prawdopodobnie dla wielu osób trudne transformacje. Już są zresztą.
Wspomniałeś o ryzyku, wspomniałeś o niepewności i wspomniałeś o strategii, a jednocześnie o AI. I o to też chciałbym zapytać, układając strategię i rozkładając pewne proporcje, AI to obecnie większa możliwość czy ryzyko i niepewność?
Chyba w tej chwili to powiedziałbym tak, na poziomie strategicznym to jest większa szansa, na poziomie ludzkim to jest większa niepewność. Bo wczoraj też dyskutowaliśmy o tym, że wśród wielu ludzi te technologiczne nowinki AI-owe powodują trochę takie zachowania jak w czasach rewolucji przemysłowej robotnicy niszczyli maszyny, bo bali się, że zabiorą im pracę. Więc dzisiaj też ludzie w ten sposób myślą, że może za chwilę AI nas zastąpi i jakaś rodzaj automatyzacji technologii spowoduje, że część osób straci pracę. I prawdę mówiąc tak będzie. To znaczy, że część obecnych stanowisk pracy będzie musiała transformować w inne. Tylko my tych innych jeszcze dobrze nie znamy. Nie? AI prawdopodobnie stworzy nowe miejsca pracy w innych obszarach. To tak jak, nie wiem, Amerykanie kiedyś tam zwalniali pilotów myśliwców, a w to miejsce zatrudnili 3 razy więcej operatorów dronów, nie? Czyli zmiana generalnie sposobu zatrudnienia i miejsca pracy. Więc AI na poziomie strategicznym to jest wielka szansa, wielka zmiana w wsparciu technologicznym otoczenia biznesowego, pewnie w następnym kroku także naszego życia prywatnego. Będziemy mieli roboty humanoidalne w domu, które będą jak pies i kot dzisiaj, tylko będą pomagać, więc to jest ogromna szansa. I druga sfera związana z niepewnością, to jest, no wiesz, po prostu nasze obawy, nasze lęki przekładają się na to, w jaki sposób na to patrzymy.
Jak w obecnych, niepewnych czasach, gdzie ryzyko wszelakie jest istotne, układać strategię dla firm?
To jest ciekawe i powiedziałbym, że po okresie pandemii były takie wahania, czy w ogóle strategia jest potrzebna. I one brały się z tego, że duża niepewność, tak zwane czarne łabędzie, które są zjawiskami nieoczekiwanymi, niespodziewanymi, które zmieniają zasady gry, pojawiły się w dużym natężeniu, czyli tutaj najpierw COVID, potem wojna, też inne jakieś lokalne, spowodowały, że w ogóle ja też obserwowałem to wśród ludzi biznesu, że oni sobie zadawali pytanie, ok, czy strategia jest nam dzisiaj w ogóle potrzebna? Czy nie wystarczy plan działania i reagowanie na bieżące zjawiska wokół nas?
Jednak zdecydowanie strategia jest dzisiaj potrzebna nawet bardziej niż była kiedyś. Dlatego, że szybkość zmian powoduje, że my musimy pracować z myśleniem strategicznym. Czyli strategia to nie jest o planie działania. Strategia to jest o poszukiwaniu szans. Czyli my musimy sobie wyobrażać, gdzie nasi klienci będą za 5-10 lat. Nie? Bo inaczej jest taka historia z rybakiem, który na początku miał wędkę, potem miał dwie łódki, potem miał 20 łódek, tylko wyschło jezioro.
Tak.
No i co teraz z tymi łódkami? One nie mają gdzie pływać. Nie? Czyli jak popatrzymy na perspektywę roku, to nie wiemy, co zmienić, bo wszystko jest to samo. No, nie widzimy, że w perspektywie roku trzeba było coś radykalnie zmieniać. Ale jak popatrzymy w perspektywie 10 lat, no to wtedy zmienia się dużo. I po to jest strategia potrzebna, żebyśmy sobie przepracowali pewne scenariusze strategicznie do przodu, żeby zobaczyć, czy nasz biznes będzie miał w ogóle sens. Albo lepsze pytanie jest takie, żeby tak następne kroki zaprojektować, żeby miał sens, żeby nadal się rozwijał. Więc
Jaką zatem strategię przewidzieliście dla Waszej firmy na ostatni kwartał tego roku? Jakie są Wasze cele, wyzwania?
tak, to dla nas jest to przełomowy moment, dlatego że właśnie nasz dział IT, taki wewnętrzny 4VALUE, wydzieliliśmy w nową firmę, która właśnie fokusuje się na rozwój oprogramowania ze wsparciem AI-owym i w ogóle na rozwoju AI jako takiego. Więc jesteśmy w takim przełomowym momencie, że właśnie powstała firma Innovatives, która no dzisiaj tak naprawdę obejmuje te obszary, które już robiliśmy, ale w tym widzimy w następnych krokach duży rozwój. I jak mówimy o najbliższym kwartale, no to tak, w 4VALUE rzeczywiście fokusujemy się na strategiach i na tym, żeby pracować z firmami nad rozwojem. Sami się też koncentrujemy na tym, żeby rozwijać tą strefę oprogramowania ze wsparciem AI-owym.
Życzę zatem wielu sukcesów dla Waszej firmy i Waszych klientów. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu. Wszystkiego dobrego.